Akademia Boksu Roberta Gortata nie zwalnia tempa. Nie tak dawne sukcesy Ewy Białas tylko zdopingowały młodsze pokolenie. W Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w Ostrowcu Świętokrzyskim wystartowała zawodniczka Akademii Dorota Wawszczyk.
Dorota wygrała kwalifikacje. Były dwie kwalifikacje do Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży Dziewczyn, ponieważ zmniejszyli ilość dziewczyn z ośmiu zawodniczek do czterech, także jest bardzo ciężko się dostać na tą olimpiadę i jest to już duży sukces dostanie się, ponieważ ma dziewczyna zapewniony medal.
Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży odbywała się od dwudziestego drugiego do dwudziestego piątego maja. Dorota Wawszczyk promocję do tych zawodów uzyskała po startach w eliminacjach w Gliwicach.
Dorotka na eliminacjach dobrze wypadła, wygrała walkę, w finale ją tam trochę skrzywdzili dwa jeden, ale awansowała na Olimpiadę Młodzieży. No i jechaliśmy, wiedzieliśmy, że mamy już medal, jechaliśmy z, z nadziejami i z myślami o poprawieniu tego medalu. Boksowaliśmy z zawodniczką, Dorota boksowała z zawodniczką z Tarnowa, bardzo niewygodną, parła do przodu cały czas. Po rozmowie z Dorotką tam stwierdziliśmy, że trochę się może spaliła psychicznie, no to jest dopiero młoda dziewczyna, która zaczyna stawiać pierwsze kroki. Ona teraz na olimpiadzie dopiero stoczyła siódmą walkę, ale ja jestem jak najbardziej zadowolony z występu, ponieważ technicznie zawalczyła bardzo fajnie.
Choć brąz dla młodej zawodniczki to wielkie wyróżnienie, do zawodów przygotowywała się ciężko, z chęcią zdobycia wyższego miejsca. Swoją walkę zawodniczka stoczyła z Nikolą Maksymowicz z Global Boxing Tarnów. Walkę tę przegrała dwa do trzech i ostatecznie zdobyła brązowy medal Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży.
Powiedz mi, jak się przygotowywałaś do startu w olimpiadzie?
O pierwszy tydzień przede wszystkim bardzo dużo biegałam, rzucałam piłką lekarską oraz ćwiczyłam na ciężarkach. Drugi tydzień przed Olimpiadą Młodzieży codziennie miałam sparingi z moimi kolegami i koleżankami, a ostatni tydzień to była tarcza i technika.
Powiedz mi, jak ci się walczyło w eliminacjach?
Na eliminacjach było bardzo fajnie, bardzo mi się podobały walki, bo walczyłam z dziewczyną mm, podobnej mojej yy, <laughs> kondycji fizycznej i wygrałam tą walkę jednogłośnie na punkty, więc jako że miałam tylko cztery dziewczyny w swojej wadze, więc już sobie zapewniłam ten medal tą walką kwalifikacyjną. Drugą walkę przegrałam niewielką różnicą punktów, bo jeden do dwóch, ale jestem zadowolona.
Yy, wróćmy zatem do olimpiady. Niestety przegrana walka z trudną zawodniczką. Jak ci się walczyło? Co poszło nie tak?
Moim zdaniem zawodniczka była bardzo dobra, <laughs> tak samo jak ja, ale siłowo chyba troszeczkę wygrała. Troszeczkę zawiodło u mnie właśnie to, że troszeczkę nie słuchałam trenera, ale mam nadzieję to poprawić na kolejnych walkach.
Pięściarze Akademii startowali również w czwartym Międzynarodowym Turnieju Bokserskim imienia Tadeusza Wijasa w Jastrzębiu-Zdroju.
No tam też odnieśliśmy, Kacper Sękowski odniósł zwycięstwo, Daria Kramarczyk poniosła porażkę, ale z miejscową zawodniczką, gdzie tam sędziowie może trochę przychylniejszym okiem patrzyli. Ja tak jak mówię, i walkę stoczyli jeszcze Mikołaj Durnek i Oliwier Ptasiński, była to bratobójcza walka, ponieważ yy, Mikołaj już ma stoczone walki, Oliwier debiutował, chciałem, żeby zaliczył debiut w ringu, żeby poczuł tą atmosferę, zobaczył, jak to jest. Więc jak najbardziej jestem z walki zadowolony, tam była trochę różnica wagi między tymi zawodnikami, ale wypadli bardzo dobrze, jestem bardzo zadowolony z obydwu i z nadziejami będziemy się przygotowywali do Mistrzostw Polski Młodzików, które się odbędą w Łomży.
Szkółka bokserska stawia na młodych ludzi, którzy już teraz pokazują się z dobrej strony.
Tyson! Chodź tu.